Słuchajcie, ta grupa, co teraz biegała, które dzieci biegały, proszę wstać i przedstawić mi się. Jak masz na imię?
Ola.
Jak masz na imię?
Ania.
Kto jeszcze biegał? Jak masz na imię?
Michał.
Ty jak masz na imię?
Gabryś.
I jeszcze jedna osoba. Kto jeszcze biegał?
Max.
I ty biegałeś. Jak masz na imię? Przedstaw nam się.
Max.
Max, dobrze. A teraz idziemy do kolejnej grupy, to jest grupa trzecia. I biegnąć będzie, jak masz na imię?
Zuzia.
Ty jak masz na imię? Ania, ty?
Maja.
A ty?
Lysiu.
A ty?
Mateusz.
A wy troszkę z boku stańcie. No, teraz uwaga, do biegu gotowy. Proszę tu nie przechodzić.
Nie deptaj mnie.
Poczekajcie, dzieci stają tu. Jaki był czas? 57 sekund. Wy troszkę na boku tu jeszcze stańcie, tu z boku całkiem, a te dzieci razem z paniami wychowawczyniami tutaj, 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 kochane. Tutaj. No, proszę się tutaj bardziej przesunąć, bardziej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tutaj, tu, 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 o. Tak, żeby tamta tablica była widoczna.
Żeby ci buźkę było widać.
Oczy ci widać.